Zapytaliśmy wcześniej przed uruchomieniem drona, czy w ogóle możemy tutaj sobie polatać. Trafiliśmy właśnie na taką, do takiej świątyni, gdzie jest mnich. Ale ekstra widok. No. No i dotarliśmy na górę. Wiadomo, że w młodym wieku jest trudniej jeszcze, bo kształtuje się charakter, kształtuje się ego. A tutaj widzę, że jest naprawdę fantastycznie. Polecamy to miejsce. Jednak jak przejdziemy taką głębszą refleksję naszego życia, to okazuje się, że nieważne co mamy, ważne kim jesteśmy.
No więc pomyśleliśmy, że będąc tak blisko właśnie w tej atrakcji turystycznej Grandmother, Grandfather.
W jaki sposób my nadajemy sytuacjom emocji. I na taką mnie w ogóle dzisiaj też refleksję nabrało z rana, że mega, mega jestem w ogóle wdzięczny za to, że mam taką możliwość, żeby tutaj mieszkać. Oczywiście to jest kwestia moich wyborów i moich decyzji życiowych, ale myślę, że też mojej takiej odwagi wewnętrznej, którą wypracowałem w sobie przez wiele lat, z tego, że się nigdy nie poddaję, mimo tego, że wiele trudnych momentów było w moim życiu i wiem, że wy też macie i każdy ma. I warto czasami, wiecie, popatrzeć na nie po prostu z innej perspektywy, wziąć głęboki oddech, zadawać sobie pytania i szukać tych odpowiedzi w sobie, bo one tam są, one tam czekają na was, tylko trzeba, uważam, nauczyć się wejść w głębię tego naszego oceanu i przez chwilę, w momencie medytacji chociażby, to jest taki moment, zagłębiając się w siebie, tam gdzie jest ta cisza, wyobraźmy sobie ocean, głęboko, głęboko pod powierzchnią jest cisza, jest zupełnie inny świat, ni inny świat niż ten, który jest nad powierzchnią, gdzie szaleją sztormy, gdzie są burze, gdzie są ogromne fale, to tam wewnątrz jest cisza i tam jest spokój i tam przychodzą odpowiedzi na zadane pytania. Życzę Wam tego oczywiście w nowym roku, żebyście przeszli wewnętrzną taką swoją metamorfozę i żebyście zaczęli szukać tego szczęścia wewnątrz siebie, bo ono tam jest, <clears throat> tylko trzeba je po prostu umiejętnie, małymi krokami odnajdywać i sami zobaczycie, jak życie jest piękne i wcale nie potrzeba mieć nie wiadomo ile tych materialnych, zewnętrznych aspektów, które wiele osób uważa za, za momenty, które dają im szczęście. Chwilowe być może, ale na dłużej jednak jak przejdziemy taką głębszą refleksję naszego życia, to okazuje się, że nieważne co mamy, ważne kim jesteśmy, ważne kogo mamy wokół siebie, kim się otaczamy, jacy ludzie, czy możemy im zaufać, czy możemy z nimi porozmawiać o wszystkim.
To jest, uważam, że naj, najcenniejsze, żeby po prostu czuć się wewnętrznie szczęśliwy. Tego Wam życzę w ogóle w nowym roku, moi drodzy. Ten rok dla mnie był fenomenalny. Może nie był jakoś, wiecie, spektakularnie finansowo e, ogromny, tak, ale wystarczający do tego, żeby mieć jakiś poziom finansowy w swoim życiu bez fajerwerków, który generalnie jakby pozwala mi się rozwijać dalej i tworzyć nieprawdopodobne rzeczy. Fantastyczni ludzie do nas tutaj dołączają przez media społecznościowe. Ten mój kanał na YouTubie, mimo tego, że nie jest, wiecie, jakiś bardzo duży, to przychodzą ludzie, którzy czują to, co chcę zrobić, czują moją intencję tego tworzenia, tej wspólnej wartości, którą generalnie możemy tutaj wytworzyć. I jestem za to wdzięczny, bo nie przypuszczałem, że będzie tak fajny, ciekawy odzew. Wiadomo, są też różne komentarze, są różne osoby, które po prostu nie rozumieją tego, które patrzą przez pryzmat swoich doświadczeń, swojego myślenia na temat życia, próbując, wiecie, wylać różne historie ze swojej głowy, <laughs> które tak naprawdę są ich historiami, a oni by te rzeczy robili, o których piszą. Wiecie, to jest nieprawdopodobne, jak mnie to śmieszy, jak po prostu ktoś pisze komentarze e, o jakichś tam oszustwach, o jakichś takich rzeczach. To tylko pokazuje lustro wewnętrzne, co ta osoba ma w sobie, co by zrobiła na moim miejscu, gdyby miała takie możliwości. Ja tego nie potrzebuję, moi drodzy. Mi naprawdę wystarczy to, co mam, a wszystko, co tworzymy wspólnie w grupie naszych inwestorów, naszych przyjaciół, wspólników, których mamy bardzo dużo na całym świecie. Jesteśmy w stanie dać dużo więcej dobra w perspektywie wielu, wielu lat. I tutaj trzeba zobaczyć tą wartość, że ten horyzont jest dużo większy <laughs> niż potrzeba komuś wzięcia czegoś, wiecie, na małą skalę. To jest absolutnie niepotrzebne. Ja jeszcze raz będę powtarzał, że w czterech parach butów nie da rady chodzić naraz, moi drodzy. Jest to niepotrzebne, wiecie. To wspólnie, co możemy wytworzyć, wspólne miejsca i później wspólny czas, który będziemy tam spędzać, jest dla mnie dużo bardziej wartościowy <laughs> niż, niż, niż prawda, zabranie komuś coś na, na jakimś tam, wiecie, początku, bo, bo po co? Moi drodzy, ryzyko oczywiście w inwestycjach jest i każdy, kto zaczyna z nami współpracę, powinien oczywiście o tym ryzyku zdawać sobie sprawę i my też oczywiście o tym mówimy, to jest zupełnie inny rynek i, i produkty, które, wiecie, tworzymy, są dla zaawansowanych inwestorów, którzy po prostu są w stanie wyważyć to ryzyko. I tutaj absolutnie, wiecie, nie trzeba zbędnych komentarzy, ponieważ każdy podejmuje to ryzyko, nieważne co robi, nieważne gdzie inwestuje, na co dzień robiąc różne rzeczy, czy w swoich firmach, czy wychodząc do pracy, to tam też jest ryzyko, tylko ono jest po prostu na innym poziomie.
I to od każdego inwestora zależy indywidualnie, jaki poziom ryzyka po prostu w sobie ma. Ja mam wysoki bardzo, dlatego wiecie, dlatego różne też potyczki w moim życiu były, ponieważ to ryzyko jest wysokie i, i, i wiecie, i można zarobić dużo, można zarobić szybko, ale też oczywiście można stracić i ja to ryzyko oczywiście podejmuję, ale też o tym ryzyku zawsze będę powtarzał. Życzę Wam fenomenalnego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wierzę, że część z Was już wiem, że będzie z nami. Będziemy wspólnie tworzyć nieprawdopodobne rzeczy tutaj na miejscu w Tajlandii przez najbliższe lata. Myślę, że spokojnie trzy do pięciu lat tutaj będziemy inwestować tak bardzo, bardzo intensywnie, ponieważ również uważam osobiście po analizie rynku, że przez ten czas trzy do pięciu lat wartość nieruchomości, które tutaj wytwarzamy, wzrośnie dwukrotnie. Można to oczywiście już zaobserwować, między innymi porównując Koh Samui, która jest największą drugą wyspą Tajlandii, do Phuket, gdzie te ceny już są dwa razy wyższe, więc jakby nie trzeba być matematykiem ani e, żadnym finansowym geniuszem, żeby zobaczyć, że faktycznie ten wzrost będzie. Oczywiście może się wydarzyć wszystko, może znowu wejść jakaś pandemia i wszystko zniweczyć te plany, ale ona się kiedyś skończy, po prostu będziemy trzy lata po prostu tylko w plecy ewentualnie. W życiu wszystko się może wydarzyć, tak samo jak w Polsce się może wydarzyć wszystko, gdzie uważam, że jest bardziej niebezpiecznie niż w Tajlandii, jeśli chodzi ogólnie o bezpieczeństwo. Tak samo na całym świecie może się wydarzyć. Oczywiście pewnych rzeczy nie przewidzimy, ale zachęcam Was do tego, żeby mieć otwarte głowy i żeby po prostu działać z intencją, z otwartym sercem i z chęcią po prostu dawania. A to w drugą stronę przyjdzie, uważam, że w nieprawdopodobny sposób. Ja tego doświadczam na co dzień i życzę Wam tego w nowym roku. Życzę Wam wszystkiego dobrego i takie oto moje, może trochę przydługawe, ale od serca życzenia Wam przesyłam, moi kochani widzowie. Dzięki! Jesteśmy gotowi. Jest około dwunastej w południe. Wtorek świąteczny i razem z moim podróżnikiem, kochanym synciem, jedziemy. Gdzie jedziemy?
Na Overlap Stone One.
Tak, tam nie byliśmy i zaciekawił nas wczoraj ten wielki kamyczek, bo tam lataliśmy dronem i chcemy to sprawdzić dzisiaj i chcemy Wam pokazać, czy warto tam się wybrać na wycieczkę, czy nie. Jedziemy?
Tak.
Jedziemy. Dojechaliśmy do Overlap Stone jedyneczka, a w ogóle on jest wcześniej niż, niż ta dwójka, nawet nie wiedzieliśmy. Ja myśleliśmy, że ten parking też jest do tej dwójki kiedyś. Kupiliśmy bilety za dwieście batów za osobę, młody miał za free. No i co, przepinam kamerę i pokazuję Wam, jak to jest pięknie. Tutaj mamy wejście, recepcję, tu jest ten młodzieniec, no name.
Przestań!
Tak, no nie, nie odzywasz się do pani. Nie, pani pyta, jak ma na imię, a ty się nie odzywasz. No to jesteś no name, no i tyle.
Nie, przestań.
Dobra, idziemy. O kurczę.
Idziemy tą ścieżką do góry. Tu nie jest tak wysoko akurat, jeśli chodzi o, o tą jedynkę Overlaps, bo do dwójki, żeby dojść, to powiem Wam, że naprawdę trzeba się trochę natrudzić. I wycieczka jest przez las. Nie jest tak, powiedzmy, że skomercjalizowana jak tutaj. Piękny punkt widokowy. Porobimy sobie, misiu, zdjęcia jakieś, dobra? Ekstra. Tu jest też fajna miejscówka, jakiś drink bar. Pójdziemy za chwilę na drodze powrotnej, ale pierwszy musimy się zmęczyć, żeby wyjść pod tą górę. Musimy wszystkie ścieżki sprawdzić. Wow, ale ekstra miejsce. To jest zamknięte to przejście, ale podejdziemy zobaczyć. Fajnie. No i przez taką wycieczkę możemy się przenieść do epoki Flintstonów. Trochę mi to przypomina właśnie bajki, jak byłem mały i oglądałem Flintstonowie, po prostu Flintstonowie. Tak, ta bajka się nazywała się Flintstonowie. Tam też wszystko mieli z kamienia zrobione. Bardzo podobnie jak tutaj. No to tutaj to jest wszystko przygotowane, kochani. Pięknie zrobione. W tej dwójce to tam dopiero chyba zaczynają wszystko tak adaptować dla turystów. A tutaj widzę, że jest naprawdę fantastycznie. Polecamy to miejsce, tak żeby się nie bardzo spocić, to, to warto. Ale czadersko, trzeba naprawdę uważać, żeby się nie pośliznąć, ale te kamienie są takie szorstkie, więc... Wow, zobaczcie. Ale ekstra widok. No, no i dotarliśmy na górę. <laughs> Trzymamy się koło siebie. Tutaj nie ma żadnych zabezpieczeń. Jest dość wysoko, no ale widok jest piękny, co? Ekstra. Tutaj się zrobiła kolejka, bo wszyscy czekają właśnie na zdjęcie. Można sobie właśnie w różnej pozie zrobić przy tym kamieniu. No ale fajnie, my się pocieszymy widokiem. Też sobie pewnie zrobimy jakieś parę zdjęć i jedziemy dalej. Niesamowite miejsce. Wiecie, nie tylko na wycieczkę, żeby się przejść i trochę spocić, <laughs> bo jednak się spociliśmy, jest ciepło, mimo tego, że nie było wysoko, ale po prostu, żeby sobie przyjechać i, i pochillować, i pogadać o różnych rzeczach. Co, młody? No tak, my już możemy sobie teraz coraz więcej porozmawiać i to jest bardzo fajne. Ja lubię z moim synkiem rozmawiać na różne tematy. O czym lubimy rozmawiać, Maksiu? O poziomach?
Świadomość.
O poziomach świadomości. No.
Maksiu już trochę wie, o co w tym wszystkim chodzi. Stara się oczywiście korzystać z poziomu, z poziomu świadomości Hawkinsa. Znamy te poziomy. No i wiadomo, że w młodym wieku jest trudniej jeszcze, bo kształtuje się charakter, kształtuje się ego, ale im wcześniej będziemy świadomi tego, w jaki sposób jesteśmy stworzeni, <laughs> jaką mamy piękną moc i energię w sobie do tworzenia, do realizacji, ale też trzeba wyrobić w sobie umiejętność zarządzania tymi emocjami, to im wcześniej, uważam, do tego podejdziemy, tym nasze życie po prostu będzie piękniejsze. Prawda? Jesteś, Maksiu, szczęśliwy na tej wyspie? No, my też. W ogóle ostatnio, wczoraj wychowawczyni Maksia, mogę powiedzieć o tym? O twoim, o, o tym, co napisała?
Mhm.
No, wychowawczyni Maksia ze szkoły napisała wczoraj taką piękną wiadomość do nas na maila, że świetnie się Maksiu rozwija, że jest bardzo koleżeński, że świetnie ma matematykę, że zainteresował się inżynieryjnymi sprawami. To też w ogóle ciekawe i, i że w ogóle jest taką duszą towarzystwa. Naprawdę jest to mega, mega miłe i fajne i, i cieszymy się bardzo, że, no, że tak dobrze Ci, Maksiu, też poszło zaadaptowanie się w tej szkole, bo już y, chodzisz pięć miesięcy, tak?
Y, prawie pięć miesięcy.
Prawie pięć miesięcy, no to już kawał czasu. Świetnie po angielsku Maksiu już mówi w szkole, dobrze już po tajsku też zna dużo słówek, także świetnie się tutaj wszystko nam rozwija. No ale wiecie, żeby się to tak wszystko rozwijało, to musi wszystko wychodzić od nas. W jaki sposób my nadajemy sytuacjom emocji, bo wiadomo, różne rzeczy nas tutaj spotykają, więc to my kreujemy swoje życie poprzez nadawanie emocji danym sytuacjom i skupiamy się na tych pozytywnych rzeczach, tutaj wzmacniamy, wzmacniamy tą energię w tym kierunku. Dlatego uważam, że to się wszystko też tak tutaj rozwija, a nie inaczej. Przyjechaliśmy do takiej restauracji po drodze Pink Orchid na jakąś przekąskę, na jakiś obiadek. No i piękne, kolorowe jedzonko. Miała bardzo dobre opinie, cztery i osiem. To jest tutaj właśnie na Lamai. Zamówiliśmy sobie coś dobrego. Skosztujemy, posiedzimy jeszcze właśnie, pochillujemy.
I zobaczycie co?
I zobaczycie co? Co zobaczycie?
Co zamówiliśmy.
Co zamówiliśmy dokładnie. A ja wam pokażę widok. Tutaj coś się buduje. Wygląda to naprawdę imponująco. To jakiś hotel, jakiś resort. Naprawdę świetne miejsce, bo dosłownie jesteśmy kilkaset metrów od Grandmother and Grandfather. To też wam za chwilę podlinkuję i pokażę, jak to wygląda. A może w sumie wybierzemy się, jak już tutaj jesteśmy.
No i pojedzone. Jeszcze nam został, w sumie mi został kokos. Ja uwielbiam kokosy. Woda kokosowa przede wszystkim, chociaż też trudno trafić na taką naprawdę dobrą. W większości są dobre. Ta jest taka, powiedzmy, średnia, bo ten kokos już jest starszy, widać po tym, że ta skorupka tutaj w środku jest taka miękka. No ale dzięki temu, że jest taka miękka, to będzie łatwo ją znowu wygrzebać. I ona jest bardzo, bardzo dobra i też bardzo zdrowa. Takie kokosy mają dużo potasu, więc oczywiście polecam, jak będziecie na wyspach. No więc pomyśleliśmy, że będąc tak blisko właśnie w tej atrakcji turystycznej Grandmother, Grandfather, przejdziemy się spacerkiem i pokażemy Wam, bo to jest też fajne miejsce, już takie bardziej turystyczne. Sporo osób. Warto tutaj przyjść sobie na piechotkę, gdzieś zaparkować wcześniej albo podjechać. W sumie to też nie ma znaczenia. Widzę, że nawet parking nie jest jakiś bardzo obłożony. Także zapraszam Was na kolejną atrakcję. Te dwie góry nazywają się Hinta i Hinya, czyli dziadek i babcia. Idziemy tutaj, gdzie jest pierwsza taka szeroka droga i pokazuje nam, że to jest Hinya, a Hinta jest po prawej stronie. Okej. Chyba tak. No, zobaczcie, jakie piękne miejsce. Dla spostrzegawszych tam jest dziadek. Z wiadomych oczywiście przyczyn, dlaczego dziadek. A tu leży babcia. Fantastyczna, czysta, błękitna woda. Ta wyspa ma bardzo, róż, bardzo dużo przeróżnych takich atrakcji. No oczywiście wiadomo, że Tajowie wykorzystują każdą możliwość, żeby zarobić kasę, więc no nie są to też drogie atrakcje, wiecie, za wejście tutaj akurat nie płacimy, za parking tam trzeba zapłacić chyba dwadzieścia lub pięćdziesiąt batów. A, także dla nas, Europejczyków, uważam, że nie są to duże pieniądze i trzeba się z nimi podzielić, bo oni bardzo, bardzo ciężko pracują. To widać na co dzień.
Jesteśmy u dziadka. Weszliśmy, w sumie pierwszy raz tutaj jestem na tym kamieniu. Trochę inna perspektywa tego miejsca. Fajnie, pięknie. A i tutaj jeszcze widać za róg. Uwaga, nie podchodź, misiu, bo jest wysoko. Piękne plaże i dalej te same kamienie. Muszę doczytać w ogóle, skąd te kamienie tutaj się wzięły, z jakiej one są epoki, bo one są na całej wyspie i wyglądają dokładnie tak samo, niezależnie od wysokości, po prostu są wszędzie. To tak nieprawdopodobnie wygląda, że jestem pod ogromnym wrażeniem, jeżdżąc właśnie po tej wyspie, zwiedzając skuterem. Trafiliśmy właśnie na taką, do takiej świątyni, gdzie jest mnich, który wiąże nam takie bransoletki i zapytaliśmy, czy możemy latać dronem, więc zaraz wam, zaraz was zapraszamy na piękną podróż tutaj w okolice właśnie tej świątyni Buddy. Ale jesteśmy mega podekscytowani w ogóle tym miejscem. Nie spodziewaliśmy się, że to będzie taka fantastyczna świątynia. Zapytaliśmy wcześniej przed uruchomieniem drona, czy w ogóle możemy tutaj sobie polatać. Pani powiedziała, że absolutnie nie ma problemu, żeby tam podejść właśnie do mnicha, dać mu jakiegoś gifta I, no i on jeszcze dodatkowo nam da taką fantastyczną bransoletkę. Akurat miałem na ręce taką, Maksiu też ma, dostał białą.
A ty masz zieloną.
Ja mam zieloną, to właśnie w zależności chyba od, od dnia jest kolor i od, pewnie od wieku. Ja miałem wcześniej długo, jak byliśmy w marcu na Phuket, to też byliśmy u Buddy i tam też siedział mnich i tam wiązał też w taki właśnie sposób te bransoletki, z, oczywiście z intencją. I ona mi się trzymała do dzisiaj. I dzisiaj sobie ją wymieniłem na zieloną. W ogóle <laughs> mega się cieszę, że, że to się stało, bo ona już była taka, no już była umęczona. A fajny w ogóle to jest rytuał, więc jak będziecie też gdziekolwiek w Tajlandii, właśnie przy takim pomniku Buddy będzie mnich, to podejdźcie do niego, kucnijcie bez butów i on tam parę, parę batów wystarczy mu tam, prawda, wrzucić do, do tej miseczki i on wiążąc tą, prawda, bransoletkę odprawia jakąś tam swoją modlitwę. Bardzo się cieszę, że, że nam się udało to tutaj wszystko fajnie zorganizować i faktycznie nie planowaliśmy tego. I wyszedł naprawdę mega superowy męski dzień dzisiaj, świąteczny.
My girl,
<laughs> No dawno Ci nie widziałem takiej wystrojonej, kochana. Pięknie wyglądasz. Zaraz Wam pokażę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. <laughs> No więc, moi drodzy, my już gotowi. Wszyscy w komplecie na kolację świąteczną. No więc w sumie teraz to wszyscy Wam życzymy wspólnie wesołych, radosnych świąt. I pewnie z tej kolacji tylko i wyłącznie jakieś przebitki pododaję, bo chcemy sobie ten czas właśnie spędzić wspólnie ze znajomymi. I widzimy się pewnie już jutro. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
my girl. Can't take my eye off you. Can't take.